Powiem szczerze, że sprint na tym torze nie ma absolutnie żadnego sensu. Ani w formie kwalifikacyjnej, ani w formie wyścigowej. Ten tor jest zbyt długi, dodatkowo tor umożliwia dwie różne konfiguracje samochodów z niskim, wysokim dociskiem. Ciężko w ogóle się wyprzedzało, te konstrukcje też niestety generują dość dużo tego brudnego powietrza i przez to ciężko było w sektorze drugim odjechać tym, którzy, albo nadgonić tym, którzy mieli samochody ustawione na wysoki docisk. Później tracili znowu czas na prostych, kompletna procesja i w ogóle nie pamiętam dawno tak nudnego sprintu jak ten. Tak naprawdę można było obejrzeć pierwsze okrążenie i sobie na kawę, tak szczerze powiedziawszy, bo mało tam jest do wyróżnienia w tym sprincie. Same kwalifikacje też niewiele lepsze, bo tor jest długi, kierowcy tak naprawdę wyjeżdżali na jedno pomiarowe okrążenie i tyle. Nie wiem, wolę naprawdę 6 sprintów w Austrii w ciągu roku niż jeden na Spa, moim zdaniem przynajmniej, choć Spa jest świetnym torem. Ja tutaj absolutnie nie deprecjonuję, to jest jeden z moich ulubionych torów i on zazwyczaj dostarcza świetne emocje. Choć ten weekend też nie dostarczył, ale to z innego powodu. No i czas na wyścig. Przede wszystkim wyścig rozpoczął się z 80-minutowym opóźnieniem i to jest rzecz, która moim zdaniem ten wyścig zabiła. Oczywiście nie mówię, żeby puszczać tych kierowców w tych najgorszych opadach deszczu. Bardziej mówię o tym, że powinien się rozpocząć 20-25 minut wcześniej, jak ten deszcz kończył padać, to wtedy powinno się to wszystko rozpocząć, żeby ci kierowcy mieli szansę rywalizować na mokrym torze. Prawda jest taka, że po tych 20 minutach od ustania opadów deszczu, no to niestety wyścig mieliśmy tylko i wyłącznie praktycznie już na przesychającym torze. No, ile? Niecałe 11 okrążeń po przeschnięciu toru Lewis Hamilton zjechał na pit stop. No. I później mieliśmy już jazdę na slickach bez wymuszenia dwóch mieszanek i to ten wyścig zabiło. Oczywiście nie zgadzam się z tymi wszystkimi komentarzami kierowców, którzy mówili, którzy jechali na ustawieniach na mokry tor, że to zrobiono po to, żeby, no, że to im zabiło rywalizację. Wiemy, jak to wygląda w FIA, wiemy, że FIA się bardzo boi się Formuła 1 ścigać na bardzo mokrym torze. W pewien sposób jest to uzasadnione, no bo jednak tor Spa jest bardzo niebezpieczny i to trzeba sobie jasno powiedzieć, ale z drugiej strony uważam, że powinno się dać kierowcom swobodę, oni naprawdę potrafią jeździć w tych warunkach i tyle. Bardziej uważam, że tą rywalizację na mokrym torze niż samo FIA to zabijają aktualne konstrukcje bolidów, które po prostu zapewniają fatalną widoczność. No ale fakt jest taki, że jakby na przykład taki Max Verstappen zastosował ustawienia ze sprintu, to byłby na dużo, dużo lepszej pozycji, podobnie jak zrobił chociażby Charles Leclerc. A te stare konstrukcje samochodów, no mówię stare, czyli te obecne konstrukcje samochodów niestety bardzo mocno nam tą rywalizację na mokrym torze zabijają, bo po prostu rywalizować się nie da i opony deszczowe są najzwyczajniej w świecie bezużyteczne.